Gabi, dzięki za nominację. Teraz lecimy z moją gorącą szesnastką. Nowy trend ostatnio chodzi, więc próbować nie zaszkodzi. Nie za często tu rapuję, lecz wyzwania podejmuję. Mówią na mnie girl on fire, to mój taki lekki bajer. Skąd masz tak ogromny talent, spytaj taty, on nie skłamie. Szalą razem nawijamy, wyświetlenia nabijamy. Kiedy singiel, kiedy koncert, te pytania już męczące. Harry wciąż w głośnikach leci, bo to hit naszych stuleci. A ten Netflix już mnie nudzi, chcę już wreszcie wyjść do ludzi. Disney Channel wciąż oglądam, może Insta poprzeglądam. Jeśli chcesz się na nim znaleźć, na profilu post ten zamieść. Oh. Please stop writing on IG, that's so boring, OMG. Don't be afraid to be who you are, each of us is a bit bizarre. So remember, never give up, even if you hear you're not good enough. Trochę jestem nie w temacie, lecz go już na pewno znacie. O lekarzy naszych chodzi, pomoc dla nich nie zaszkodzi. Oh, no. Mam nadzieję, że wam się podobało. Link do zbiórki macie w opisie. Ja nominuję Emilkę Sętkowską, Szempli, Oliwię Kwiatkowską oraz Oskara Brzostowskiego.